She call me Mr. Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She kick up me back, she says I'm Mr. Boom, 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 Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od 79 900 zł.
Smooth.
Kiedy łapie cię mód na azjatycki food, jedyne, czego potrzebujesz, to patelnia i smażone nudle winiary. Wystarczy 7 minut, by poczuć pełnię azjatyckiego smaku. Smażone nudle winiary. Mam mód na azjatycki food. A ty?
Za 50 metrów skręć w prawo.
Prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu.
Z kuponem Lidl Plus. Kiełbasa śląska XXL Pikok 56% taniej, tylko 9,90 za kilogram. Masło ekstra 82% Polmek, tylko 4,75 za opakowanie przy zakupie trzech. A nektarynki luzem 55% taniej, tylko 7,99 za kilogram.
Zakupy robię w Lidlu.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo my nie.
Gdy pojawiają się pierwsze truskawki w roku, już jesteśmy przygotowani. Z Lubellą wchodzimy w sezon na przyjemność. Świderki Lubelli z soczystymi, świeżymi truskawkami. Pycha. Lubella. Sezon na przyjemność.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu sportowego Sportano.pl.
Sponsorem programu jest Wałbrzych.
Nad Polską mamy układ niskiego ciśnienia, dlatego w najbliższych godzinach będziemy mieć sporo chmur nad Polską i opady, głównie na zachodzie Polski. Temperatura minimalna od 10 do 15 stopni. A w ciągu dnia cały czas niebo pochmurne nad Polską zachodnią, opady do 10 litrów wody na metr kwadratowy. Być może miejscami na wschodzie, na południowym wschodzie rozwiną się także chmury burzowe. Najwięcej przejaśnień od Wielkopolski po północny wschód kraju, a na termometrach od 17 do 23 stopni, wiatr nieprzyjemny, zimny.
Sponsorem programu był Wałbrzych.
Na program zaprosił sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Rafacholin C.
Sponsorem programu był właściciel sklepu sportowego Sportano.pl.
Nie ukrywaj bólu za uśmiechem. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Plastry Voltaren.
She call me Mr. Fantastic, say me fantastic. Touching on my box, she says I'm Mr. Boom, Boom, Smooth. Man, say me fantastic. She tickle up me box, she says I'm Mr. Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on my box, she says I'm Mr. Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od 79 900 zł.
Smooth.
Kiedy łapie cię mód na azjatycki food, jedyne, czego potrzebujesz, to patelnia i smażone nudle winiary. Wystarczy 7 minut, by poczuć pełnię azjatyckiego smaku. Smażone nudle winiary. Mam mód na azjatycki food. A ty?
Za 50 metrów skręć w prawo.
W prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam. Jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos. Hej! Samolot, żyrafa, gitara. Poszukiwane kształty Cheetos Crunchos. Wybierz ciekawy kształt, prześlij jego zdjęcie i graj co tydzień o 1000 złotych.
Biorą!
Nie biorą.
A w Lidlu zawsze biorą.
Gdzie ta rybka, co mam na nią smak? Płyń do Lidla.
Z aplikacją Lidl Plus. Pstrąg tęczowy patroszony 24,90 za kilogram. Łosoś norweski lub biołosoś atlantycki w plastrach 100 gramów 25% taniej za opakowanie przy zakupie dwóch. A krewetki blanszowane 23,49 za opakowanie 500 gramów przy zakupie dwóch.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo my nie.
To są fakty po południu w TV.